Trzeci, ostatni dzień szczytu klimatycznego TOGETAIR, który odbywa się w Warszawie. Wśród wielu tematów, które zostały tutaj poruszone w związku z poprawą jakości powietrza, dążeniem też do zeroemisyjności, poruszaliśmy kwestię smogu, bo jest to problem no, wszystkich miast Polski, ale nie tylko. Jak skutecznie jemu przeciwdziałać? Na ten temat będę rozmawiała teraz z moim Państwa gościem, który jest pan Henryk Borczyk, wiceprzewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Proszę powiedzieć, w jaki sposób starają się Państwo przeciwdziałać temu smogowi, bo te działania w przypadku tej organizacji są bardzo skuteczne ze względu na to, że łączą wszystkie te samorządy, które zrzesza ta organizacja, przez to też dążenie do pozyskania pewnych środków jest bardziej skuteczne.
Tak, z jednej strony jest to problem metropolitalny, bo przecież smog, a idźmy dalej, smród nie zna granic. W związku z tym jak najbardziej sensowne jest i, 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 i efektywne spojrzenie na to z punktu widzenia kilku gmin. My przy programie Stop Smog łączymy e, wnioski czternastu gmin i składamy wniosek już ogólny dla wszystkich czternastu gmin e, o dofinansowanie wymiany starych kotłów węglowych i termomodernizację budynków do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
Ja bym chciała, żeby też to wybrzmiało. Dlaczego składamy wniosek wspólnie tych wielu gmin, a nie gminy nie, a gminy nie składają na przykład ich osobno, każde, każda gmina osobno?
Tak, bo tam, proszę Panią, po pierwsze finansowanie. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska daje siedemdziesiąt procent, samorządy trzydzieści procent. W związku z tym zaproponowaliśmy, że my te samorządy jakby w połowie dofinansujemy, tak? Czyli metropolia uczestniczy w tej wielkości dwudziestu pięciu procent i samorządy w dwudziestu pięciu procent. To jest jeden efekt tego wszystkiego. Drugi efekt to jest ten metropolitalny, który mówiłem. Jak jest granica między jedną gminą a drugą gminą, to ta granica, smród i smog nie widzi tej granicy. W związku z tym efektywniej jest składać wspólnie i realizować ten program na wspólnych zasadach, tych samych zasadach, co sąsiednie gminy i, i, i robić to po prostu razem.
Smog to jest problem wielu miast Polski i to tutaj nikt nie jest w stanie tego kwestionować.
Szczególnie w metropolii, tak?
Szczególnie wielkich metropolii. A w wielkich metropoliach jest też wzmożony ruch samochodów, transportu też publicznego. W związku z czym jak tutaj podjąć efektywne działania i jakie metropolia podejmuje działania, aby jak najbardziej obniżyć tą emisję dwutlenku węgla do atmosfery.
Tak, pani redaktor, akurat spieszę donieść, że dopiero co otrzymaliśmy dofinansowanie do programu kolei metropolitalnych, z dużego programu rządowego Kolej Plus i w tej części takiej koncepcyjnej, tak, gdzie chcemy i konsekwentnie realizujemy koncepcję budowy tego kręgosłupa, na którym będzie się opierała komunikacja publiczna, transport publiczny na tej komunikacji szynowej, na kolei, która będzie uzupełniana tą komunikacją autobusową, tramwajową i, i trolejbusową. I to jest program na szesnaście miliardów, tak, na wiele lat rozpisany. Ale już dzisiaj podpisane mamy umowy na dostawę dwudziestu autobusów na wodór, stację tankowania tego wodoru, na trzydzieści sześć autobusów elektrycznych z programu Gepard. To są wszystko bardzo wymierne działania, gdzie w efekcie końcowym mamy nadzieję, że co piąty autobus w aglomeracji, w metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej będzie niskoemisyjny. A jeżeli włączymy jeszcze do tego tramwaje i trolejbusy, to i co trzeci.
Skoro metropolia tutaj współpracuje z Rzesza samorządy, takie pytanie, czy samorządowcy zdają sobie właśnie sprawę z tych zagrożeń klimatycznych i to jest podyktowane, że próbują się też te samorządy dostosować do wymogów prawnych, do, jakie, jakie prawo nas obliguje do dostosowania pewnych, pewnych kwestii w mieście. Jak im to idzie? Czy jak przebiegają te transformacje energetyczne, między innymi w samorządach? Czy one przebiegały sprawnie? Czy samorządy mają z tym problemy? I jeśli tak, to co stanowi tutaj dla nich największe wyzwanie?
No dotknęła Pani problemu, którym mogę z dumą powiedzieć z miejsca, z regionu, z którego pochodzę, tak? Bo ta transformacja energetyczna w tej części przemysłowej jak modelowo się udała, jak nigdzie indziej, tak? Żeby, żeby w taki sposób, przy takim y, y, zagęszczeniu ludzi, ta, przy takim y, uprzemysłowieniu tego regionu nie powodowało to problemów społecznych. Nie poradziliśmy sobie niestety z, ze smogiem pochodzącym z gospodarstw domowych. I w tych budynkach wielorodzinnych, i w tych budynkach jednorodzinnych. Ale myślę, że te programy, które zostały uruchomione, czy to na szczeblu rządowym, czy to na szczeblu wojewódzkim, czy programy restrykcyjne, jak uchwały antysmogowe w Urzędzie Marszałkowskim, spowodują, że my sobie z tym poradzimy. Póki co Słabo to wychodzi, ale staramy się i w tej formie edukacyjnej, i inwestycyjnej, ale co jest ważne, co przed chwilą na panelu powiedziałem, tej, w tej kwestii utrzymaniowej, że przecież ja ubogi energetyczne muszę to w jakiś sposób utrzymać, czyli ta kwestia tego paliwa, kwestia efektywności energetycznej, jak, ile mi da efektywności stermomodernizowanie mojego domku na przykład jednorodzinnego, to są pytania, które każdy ubogi energetycznie, w szczególności mieszkaniec Śląska, mieszkaniec metropolii sobie zadaje.
O efektywnym podejmowaniu działań, jak można je robić tak, aby przynosiły one wymierne skutki przez samorządy. Rozmawiam z panem Henrykiem Borczykiem, wiceprzewodniczącym Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.